Regulację energii yy, rozpocznę od oczyszczenia energetycznego yy, aury, czyli użyję tutaj zestawu kamertonów Energia jeden. I po wstępnym oczyszczeniu pola energetycznego aury możemy takie cztery uaktywnienia najpierw przeprowadzić. I tutaj y, wykonujemy, oczywiście mamy naszą kartę zdrowia, gdzie możemy zaznaczyć wszystkie ruchy energii. I po oczyszczeniu y, koloru y, aury y, i wstępnym podenergetyzowaniu y, stawiamy y, wahadło na wysokości czakramu podstawy i oczywiście odczytujemy ruchy energii. Jeśli wahadło wykonuje ruchy energii w prawo, to znaczy, że czakram jest w dobrym stanie i możemy zaznaczyć sobie na naszej karcie ocenę jeden, czyli bardzo dobrze funkcjonujący czakram podstawy. Czakram podstawy zasila swoją energetyką kolejno nadnercza, jelito grube, krew, kości, tkankę tłuszczową, mięśnie. I teraz w tej kolejności y, y, sprawdzę, w jakim stanie energetycznym znajduje się nadnercze. Tutaj mamy ocenę, ocenę trzy, czyli regulujemy. Czyli no co to może, co, o czym możemy powiedzieć, że no stres, zmartwienia, czy, czy jakieś nasze troski, które y, tutaj w tym obrębie są, ocena trzy. Oczywiście my za każdym razem regulujemy. To nie jest tak, że ja robię odczyt, po odczycie od razu jest regulacja stanu energetycznego. Następnie jest jelito grube. Tu ruchy energii są poprawne. I następnie na wysokości splotu słonecznego odczytujemy stan energetyczny krew. Ocena dwa, czyli lekkie osłabienie. Nie możemy tutaj powiedzieć o jakichkolwiek wartościach, tylko możemy powiedzieć o stanie energetycznym yy, ogólnym krwi. I jest to ocena yy, dwa. Yy, następnie yy, stan energetyczny kości i stawy, czyli tutaj pokazuje nam yy, ocenę jeden, jest w porządku. Yy, następnie stan energetyczny yy, tkanka tłuszczowa, czyli też jest y, osłabienie na wysokości tkanki tłuszczowej. I teraz mamy tutaj y, no, dwie możliwości. Albo y, ważymy za mało, albo ważymy za, za dużo, nie? Ale jest tutaj jakieś osłabienie y, w tym zakresie. Następnie stan energetyczny mięśnie. Tu jest stan energetyczny poprawny. I następnie przechodzimy do czakramu drugiego. Czakram splotu słonecznego, czyli tutaj jest y, lekkie osłabienie, ocena trzy. Regulujemy.
Przechodzimy czakram y, splotu słonecznego zasila, zasi, y, tutaj zasila y, nerki. Jest y, w porządku nerki i pęcherz moczowy. Jest lekkie osłabienie na wysokości pęcherz moczowy. Ocena dwa. Następnie przechodzimy do czakramu głównego punktu energii splotu słonecznego. Tutaj działa nam poprawnie. I po lewej stronie jest śledziona. Tutaj pokazuje nam też lekkie osłabienie, no ale ocena jest trzy. Czyli tutaj z organu śledziona y, możemy tracić energię, jeśli y, jesteśmy w stanie lekkiego poddenerwowania albo ktoś nas doprowadził do jakiegoś stanu, y, jakiegoś podwyższenia y, y, stanu emocji, to tu z tego właśnie organu możemy tracić energię. Albo ktoś może się podłączać pod nasze pole energii. Y, trzustka jest w porządku. Następnie żołądek. Osłabienie na ocenę dwa. Czyli też jest pytanie, czy my w naszym wyżywieniu robimy wszystko dobrze. Może jest to jakaś, jakaś wskazówka, może za mało wody pijemy, może coś, może możemy coś zacząć, ale coś, coś lekkie, lekkie osłabienie na wysokości żołądka. Stan energetyczny jelito cienkie w porządku i stan energetyczny wątroba jest też osłabienie. Pęcherz żółciowy jest ok. I stan czakramu serca jest też lekkie osłabienie energetyczne, czyli mówimy tu o takich osobach emocjonalnych, którzy po prostu bardzo, co by się nie wydarzyło, szybko to biorą na serce. To nie są takie osoby, które gdzieś coś słyszą z jednej strony i z drugiej strony już <laughs> to przechodzi, nie? To wszystko emocjonalnie wrażliwe emocjonalnie. Stan energetyczny płuca jest w porządku. Stan serca jest w porządku. I <clears throat> przechodzimy do stanu energetycznego gardła. Ten stan energetyczny gardła, ale on jest często związany z tym, co my zawodowo robimy. To jakoś tak mi tutaj wychodzi. Stan energetyczny tarczyca jest w porządku. I przechodzimy do trzecie oko, jest też wszystko w porządku. Możemy zmienić teraz wahadło i sprawdzić stan energetyczny wzrok, ale to już używam takiego mniejszego wahadła, bardziej czułego. Tu mi pokazuje lekkie osłabienie na wzroku, też ocena trzy. Możemy też wyregulować stan energetyczny wzrok, tak aby więcej energii wpływało yy, właśnie tutaj lewe oko. I przechodzimy na prawe oko i też mamy tutaj osłabienie, czyli regulujemy tak, aby wzrok otrzymał większe dawki energii.
Czyli tutaj trzy i tu trzy. I stan energetyczny czakram koronny, czyli to połączenie z wszechświatem pokazuje nam y, ocenę numer jeden.